Witam Państwa na naszym comiesięcznym nagraniu z cyklu pięć pytań do. Ja nazywam się Kamila Połomka, a moim dzisiejszym gościem jest wiceprezes zarządu spółki Lukardi S A, pan Sebastian Herod. Spółka Lukardi została założona w dwa tysiące czternastym roku, jest spółką publiczną od roku dwa tysiące szesnastego. Grupę kapitałową tworzą spółki oferujące kompleksowe usługi z zakresu I T dla szerokiego wachlarza branż. Lukardi to firma świadcząca profesjonalne usługi w zakresie transformacji cyfrowej przedsiębiorstw. W ramach grupy kapitałowej świadczone są usługi z zakresu cyberbezpieczeństwa, digitalizacji i zarządzania treścią oraz gospodarką elektroniczną. Ponadto spółka oferuje swoim klientom współpracę w zakresie konsultingu, dostawy i wdrożeń zaawansowanych technologii informatycznych, prowadzenia serwisu i utrzymania systemów, jak również usługi tworzenia dedykowanego oprogramowania oraz kontraktowania specjalistów I T. Funkcję autoryzowanego doradcy dla spółki na rynku New Connect pełni I N C S A. Dzień dobry, panie Sebastianie.
Dzień dobry Pani Kamilo, dzień dobry Państwu.
Panie Sebastianie, pierwsze pytanie. Lukardi działa w obszarze dostarczania rozwiązań informatycznych. Jakby mógł nam pan powiedzieć, jakie są główne przewagi konkurencyjne spółki?
Główne przewagi konkurencyjne spółki to jest komplementarność usług. Nie specjalizujemy się w wąskiej wybranej dziedzinie, a rozszerzamy, rozszerzamy coraz bardziej spektrum naszych działań i zainteresowań. Z jednej strony zapewniamy zespół ludzi do realizacji dużych, skomplikowanych projektów w zakresie wdrożeń systemów e-commerce'owych, wdrożeń obiegu dokumentów i wdrożeń w obszarze security. Z drugiej strony mamy też zespół, świetny zespół konsultantów, których rekrutujemy i któ-, któ-, którzy mają okazję realizować projekty dla naszych dużych klientów i nie skupiamy się tylko na jednej technologii. Staramy się być wieloplatformowi, wielozakresowi i ciągle rozszerzamy te nasze kom-, kompetencje, jak również współpracujemy z dużą ilością naszych partnerów po stronie dosta-, dostarczania usług.
Panie Sebastianie, na jakich rynkach działa Lukardi i Grupa Kapitałowa?
Grupa kapitałowa Lukardi działa na rynku polskim i europejskim. Realizujemy projekty dla klientów u nas w kraju w zakresie rynku energetycznego, rynku przemysłowego, rynku retailowego. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt geograficzny, to realizujemy projekty zarówno w Nordykach, czyli Finlandia, Szwecja, Norwegia. Realizujemy projekty na, w krajach D A C H, czyli Niemcy, e, Szwajcaria, Austria. A i też <clears throat> od dwóch lat mamy przyjemność realizować projekty na rynku bałkańskim w Chorwacji, e, w Serbii i te kierunki nie są nam obce. E, Co więcej, mamy oddział na Węgrzech, w Budapeszcie i tam teraz też planujemy rozszerzyć naszą działalność i w drugą stronę na rynki D A C H, tu też planujemy pewne mocno, mocno poszerzone działania. Też mówiliśmy o tym przy okazji projektu Lukardi dwa zero.
Super, dziękuję. E, jakie dostrzega Pan wyzwania i zagrożenia dla, dla grupy na najbliższe dwanaście miesięcy?
Wyzwania i zagrożenia to możemy, tak naprawdę możemy połączyć w jedno, bo to, co się dzieje, to, co się dzieje na świecie, czyli świat postpandemiczny, aspekt wojenny i niestabilność troszkę, pozwala nam tak przyglądać się naszym klientom, co będą teraz robić. I tu mamy różne spostrzeżenia, patrząc na to, że klienci według nas realizują teraz projekty, które im są bardzo potrzebne, takie, które albo zwiększają przychody, albo ograniczają straty. My w tym aspekcie dość dobrze się pozycjonujemy, ponieważ ta cała branża e-commerce'owa, dla której realizujemy usługi, to nasza współpraca z tymi klientami polega na zwiększaniu ich przychodów, zwiększaniu marży, zwiększaniu rentowności. I tutaj widzimy naszą dużą szansę. Drugi, drugi aspekt, czyli cyfryzacja, transformacja cyfrowa, obiegi dokumentów, to znowu ten aspekt obniżania kosztów w czynnościach operacyjnych naszych klientów i tutaj też widzimy spore zainteresowanie. Co więcej, klienci coraz częściej przychodzą do nas z problemami biznesowymi, a nie z wymysłami, że chcą sobie wdrożyć nowe oprogramowanie. Przychodzą i mówią, potrzebujemy robić coś lepiej, szybciej, osiągać lepsze marże, bądź jakieś procesy usprawnić, realizować je szybciej, bądź z mniejszym nakładem pracy osobowej.
Mhm, rozumiem, jak najbardziej. E, jak przejęcia wpływają na funkcjonowanie grupy kapitałowej?
Przejęcia i akwizycje pozwalają nam docierać do szerszej grupy klientów, coraz lepiej poruszać się po rynku tych klientów, jak również ta komplementarność usług, o której wcześniej mówiłem i gdzie teraz widzimy naszą większą siłę, pozwala nam na to, żebyśmy mogli do naszych klientów, których obsługiwaliśmy w zakresie X, dostarczać rozwiązania w zakresie Y. I to jest taka dość dobra przewaga i dość dobry atut. Klienci to doceniają, bo mamy klientów, którzy z nami współpracują od lat w różnych spółkach i którzy wyrażają swoje zainteresowanie dalszą współpracą, ufają nam i pytają nas o inne różne możliwości, o inne projekty, o inne narzędzia. I to też jest też taki, taki wyznacznik, w którą stronę spoglądamy. Nie wymyślamy sobie sami tylko przejęć i nowych akwizycji, ale też patrzymy na to, co mówią nasi klienci, o czym myślą, jak patrzą do przodu i też staramy się rozszerzać tą naszą ofertę produktową i w sposób naturalny, i w sposób dokonując fuzji czy przejęć, tak aby mieć te produkty bądź móc świadczyć te usługi, o które nas pytają nasi klienci i które widzimy, że mają przyszłość.
Rozumiem, czyli idą Państwo po prostu za głosem rynku. Co jest potrzebne, to to jest realizowane. Bardzo dobrze.
Zdecydowanie.
Bardzo dobrze. E, Jakie plany rozwojowe zatem Grupa Kapitałowa ma na najbliższe lata?
Jeżeli chodzi o plany rozwojowe, to troszkę już o tym wspomniałem, bo z jednej strony koncentrujemy się na usługach i na ludziach, z drugiej strony planujemy ekspansję zagraniczną, zaczęliśmy już ją powoli robić. Teraz nasze kolejne kroki to akwizycje lub połączenia w, w kolejnych obszarach, tak? No bo jak widać nie, nie pokrywamy całego obszaru zainteresowania klienckiego, natomiast jesteśmy zainteresowani tym, żeby móc tych usług świadczyć troszeczkę więcej dla naszych klientów, żeby być bardziej komplementarnym. Bo tutaj zakładamy, że to jest najlepszy kierunek rozwoju współpracy, czyli budować ofertę usługowo-produktową, taka, która pasuje do naszych klientów. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zadowolić wszystkich w każdym obszarze, natomiast wybierając te najważniejsze, które są też nam troszeczkę po drodze. Drugi element rozwoju to stawiamy na do, nowe platformy i na nowe, nowe technologie w obszarze biznesowym, co do którego się specjalizujemy. Tak jak w zakresie rynku obiegu dokumentów mamy rozwiązania dla małych klientów, mamy rozwiązania dla dużych klientów i też uczymy się, poznajemy nowe. Tak samo w obszarze e-commerce nie, nie skupiamy się tylko na jednej technologii, ale też inwestujemy w inne technologie, bo <clears throat> tego wymagają od nas nasi klienci, tego od nas wymaga otoczenie.
Dobrze, bardzo dziękuję Panie Sebastianie za kompleksowe odpowiedzi. Nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć, żeby te wszystkie plany rozwojowe zostały zrealizowane jak najszybciej. A Państwu dziękuję za uwagę, za to, że mogliśmy tutaj dla Państwa ten wykład, wywiad przeprowadzić oraz zachęcam do śledzenia następnych nagrań, obejrzenia poprzednich oraz śledzenia wszystkich kanałów social media Grupy Kapitałowej I N C. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.